Już na niczym mi nie zależy, nawet na moim życiu i życiu moich dzieci. Uff. No i właśnie, i się mnie spytała, jak pani z tym, że ktoś chce pani śmierci? Ja mówię, no normalne, to ja wiem od zawsze, że on chce mojej śmierci, po prostu chce. Nie chce mnie już tutaj na tym świecie i nie wiem, czy może z tym związane są te myśli samobójcze, nie wiem. I trzeci punkt to taki, no jestem niezauważalna. Kiedyś się tam dowiedziałam chyba też z waszych filmów na YouTubie, że to może być przyczyna w, w, w momencie, kiedy byłam jeszcze w łonie matki. E, bo generalnie urodziłam się martwa i jakimś cudem lekarze mnie odratowali. Nie wiem, a, ale wiem, że rodzice mnie nie chcieli. Zresztą dzisiaj mnie nie chcą, jestem takim wyrzutkiem w rodzinie. Więc dlaczego przeżyłam? Męczę się teraz całe życie. Może nie powinnam żyć. Widzę, jak ludzie czerpią radość z życia, a ja w ogóle nie wiem, co to jest. Każdy dzień jest dla mnie ogromną męczarnią. I tak
Skąd to w ogóle płynie?
Ka- y, wcielenie.
Wcielenie. Mhm.
Mhm.
Dobra, czyli tam pójdziemy. No bo tak, jeżeli coś w wcieleniach się wydarzyło i nie zdążyliśmy za-, tego załatwić albo zrozumieć, a potem chcemy to przerobić, to przychodzimy tu e, kolejny raz, wybieramy dokładnie taką rodzinę, czyli takich rodziców, taką sytuację i wszystko naokoło, żeby móc sobie z tym poradzić. <clears throat>
Tam, jeżeli chodzi z tym, z tym porodem, że urodziła się martwa, bo tutaj dusza już przyszła z takim przekonaniem, że lepiej jest umrzeć niż żyć, że życie to, że inni ludzie skazują mnie na cierpienie, że śmierć daje wybawienie z tego wszystkiego, z cierpienia, z bólu, życia na uwięzi.
Poczekaj. I to idzie z wcielenia, tak? To stamtąd przyszły takie rzeczy.
Mhm.
Mm, dobra, to do teściowej zaraz pójdziemy, bo e, jak to się, to, te obciążenia się ma, to jakby to wszystko, co pani tu opisywała, to jest tylko po prostu pokłosie tego. Idź tam, kochana, do tego wcielenia i powiedz mi, co tam masz.
Mhm. Widzę małżeństwo zaaranżowane.
Mhm. Mhm.
Eee, Widzę kobietę, ona jest jej teściową.
Ona jest tą kobietą? A, kobieta teściowa, no.
Mhm. Widzę znęcanie się psychiczne cały czas. Syn był cały czas pod dyktando swojej matki. W międzyczasie, w trakcie trwania tego małżeństwa już pojawiły się dzieci. Mm. Przyszedł taki moment, jej rodzice bardzo wcześnie odeszli i ona została całkowicie na łasce, na łasce swojego męża i, i jego rodziny, czyli też, też, też tej teściowej.
Mhm.
To małżeństwo miało być tylko, że ona miała być potrzebna do czegoś. To, to miał być jakiś...
Jeszcze nie usłyszałam. Była potrzebna do czego?
Yy, tam miał być zysk dla tej rodziny jakiś w związku z tym małżeństwem.
Mhm.
I to się nie potoczyło tak, jak miało.
Dobra, jak ona tam skończyła w tym wcieleniu, że wyszła z takimi przekonaniami, że śmierć tylko daje wybawienie?
Jest popełnienie samobójstwa.
Mhm.
Oni, oni tak się nad nią znęcali, o to, to oni chcieli ją wykończyć.
Mhm.
Ona... Yy...
Dobra, to robimy tak. E, poczekaj.
Mhm.
E, zrobimy na krótko, bo jest dużo pracy, czyli chcę, żebyś poszła do tego momentu, kiedy ona już jest taka bardzo wykończona i planuje popełnić samobójstwo i posłuchaj, co, po, posłuchaj, co tam jest.
Tam jest depresja. Mhm. Nie chcę żyć.
Jak, co ona, jak ona się czuje tam?
Tam jest pustka, tam jest, tam jest w tym momencie tam jest taki stan już depresyjny. Że tam...
Czyli poczekaj, czyli co? Mam depresję, tak?
Mhm.
Czy jestem w depresji, tak?
Mhm. Czuję pustkę, czuję nicość,
Czuj... Mhm. Mhm. Mhm.
czuję cierpienie.
Mhm. Mhm.
Tam jest tak, że całe szczęście mi odebrano, miłość mi odebrano,
Mhm.
zabito we mnie wszystko, co dobre, co piękne. Uschłam, moja dusza uschła, moje serce. Czuję się pusta,
Mhm.
czuję się niepotrzebna, niekochana.
Mhm.
Czuję brak sensu, samotność, beznadzieję.
Mhm. Okej.
Ogarnia mnie ból.
Mhm.
Jedyne, co mnie wypełnia, to ból i cierpienie.
A, tyle?
Mhm.
Powiedz mi tak, em, y, to te wszystkie myśli, które teraz są, one się zaczęły dlatego, że ona wyszła, bo było to zaaranżowane małżeństwo, tak?
Mm.
Przejdź tam po linii czasowej i zobacz.
Tak.
Okej.
Tak, ona była pełna nadziei, on w ogóle był taki...
E, dobra, dlaczego, e, robimy na króciutko, wiesz? E, dlaczego to akurat, e, dobra, po, popatrz tam, mm, no bo tak, jak ona tam popełnia samobójstwo, to generalnie jest tak, że jeżeli popełniamy samobójstwo i przychodzimy potem kolejny raz we wcieleniu, to dopóki nie uznamy, że życie jest święte i nie będziemy się na niego targać i, będziemy, i, nie, i nie będziemy przeciwko życiu, bo to jest to, że nie chcę żyć, to jestem przeciwko życiu, tak?
Mhm, dobrze.
Nie zgadzam się na nie, to potem jak się wcielamy, to tylko jest gorzej. Trafiamy po prostu jeszcze bardziej, dopóki do momentu aż nie zrozumiemy, że życie jest święte. A dlaczego jest święte i uświęcone? Bo tylko żyjąc mogę cokolwiek zrobić. Jak po prostu się obracam przeciwko niemu, no to jest po prostu pozamiatane. Dobra. Um, ja rozumiem, że jak ona już, teraz tak, przyjrzy się tak ogólnie tej sytuacji. Rozumiem, że to jest tak, że jeżeli ona, bo, bo żeby zanim coś zrobię, to muszę wiedzieć, zanim, że ona, będąc już w tym małżeństwie i mając te myśli, nie miała możliwości, tylko popatrz na różne możliwości, żeby po prostu wyjść stamtąd, nie popełniając samobójstwa i móc normalnie dalej żyć, prawda? Jak popatrzysz na możliwości.
Yy, nie, nie miała gdzie pójść.
Dobra.
Mhm.
No zaraz popatrz, dlaczego było zaaranżowane to małżeństwo. Znaczy, czy były jakieś inne kandydatury, czy tylko akurat on?
Okej.
Na razie możliwości badamy.
Mm, wiesz, do, dobra, to już ci mówię, wiesz co, bo to mm, były, były inne możliwości.
No.
Nawet widzę, że mama bardziej była przychylna na inne możliwości, tylko ta, tam już ta, ta teściowa tak bardzo, bo mówię, ona, ona wyczuła jakiś interes i bardzo jej zależało.
Okej, dobra. Powiedz mi, jak były inne kandydatury i mama się, mama jakby była skłonna ku komuś innemu, popatrz na razie w możliwościach, <clears throat> czy jeżeli ona zdecydow- zaaranżowaliby inne małżeństwo z kimś innym, tak, do kogo też mama jej była przychylna i wtedy jest okej, nie, nie ma żadnych e, samobójstw, depresji, tych wszystkich cierpień?
Mhm. Mhm. Jest. Tak. Ech, czekaj.
Popatrz na razie na możliwości.
Nie ma.
Super.
Jest. Cały czas mi się jeden chłopak taki podświetla. Taki cichy spokój.
Że jest okej.
Mhm.
Mhm, dobra. Czyli mówisz, że tak. Kto podjął decyzję o tym małżeństwie? Mama czy ojciec?
Bardziej ojciec był skłonny.
Mhm.
Yy, No ona też się zauroczyła w tym chłopaku.
No. W którym? W tym, za którego wyszła, przez którego się zabiła później?
Tak, tak.
Nie, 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 nie. Eee, no wiem, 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 mm, ale potem jakby to, jakby do kogo należała ostateczna decyzja?
Wiem, tylko ci mówię, że to tak było. Mhm. Takie.
Ojciec czy matka? Kto zdecydował, że dobra?
Ojciec.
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 E, Czy oj, e, dobra, czy e, matka widziała kogoś innego, tak? I bardziej była skłonna ku komuś innemu?
Mhm.
Mhm. Ojciec słuchał, co matka ma do powiedzenia, czy tak sobie?
No tak średnio stwierdził.
Tak, średnio.
Mhm.
Wspaniale. Mm. To zrobimy to tak, em, że zanim, idź po linii czasu do tego momentu, gdzie zanim on, że na razie rozważają te kandydatury, tak?
Mhm.
Jest tam też taki ten cichy, spokojny chłopak, bla, bla, bla i ten taki po prostu, przez którego ona się zabiła. To i, i że tak powiem, ojciec myśli, co by tu zrobić, co jest, nie wiem, korzystne, nie wiem, jakie, co tam nim, co nim kieruje. Korzyść? Czy jest przekabacony przez tą teściową?
Przy, ja, ja widzę, że on jest zaślepiony w tą teściową, wiesz?
Oh my God.
Tak mi się to pokazuje cały czas, że on, że on jest tak zachwycony, jakby sam był zauroczony.
Mhm. Dobra. Mm. To po prostu, e, jak on tam jeszcze zanim tak bardzo jest za, zachwycony nią i tak bardzo z nią zauroczony, idź do takiego momentu, dopiero ona się gdzieś pojawia, a on już rozkminia, że może to byłby dobry pomysł, ale już jest, jest gdzieś w zanadrzu też ten drugi chłopak.
Mhm.
Em, idź tam proszę do niego, spotkaj go gdzieś w takiej sytuacji, żeby był sam.
Mhm. Mam już.
<clears throat> Przywitaj się z nim i powiedz, że, e, że wiesz, że rozważa, za kogo wydać swoją córkę za mąż, e, ale masz dla niego dobrą wiadomość, że akurat to, to o któ- ten gość, o którym on myśli, a szczególnie ta, ta, ta jego matka, nie jest e, kimś, kto będzie e, uprzejmy i dobry dla jego córki, a wręcz może nawet to się skończyć katastrofą dla jego córki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Co na to?
Mm, Przyszł, pokazałam się mu jako mężczyzna w takim stroju jak on, także bierze mnie bardzo na poważnie.
Mhm.
I no widzę, że zasiałam zwątpienie, zaczął.
Wiadomo. Mhm.
Yy, mhm. Tak, no i teraz decyzja będzie należała do niego, także, także
Bo e, jeżeli y, potrzebuje do, zobaczyć, co się wydarzy, nie, on już wszystko wie.
nie, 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 nie.
Dobra.
Już okula, już się tak oczy, wiesz co, wystar wystarczyło go lekko, otrząsnął się.
Dobra, uświadomić. Dobra.
Mhm.
Dobra, to wyjdź stamtąd i zobacz, co się wydarzyło.
Okej.
Puść tam czas.
Mm. Tak, odesłał, y, odesłał z kwitkiem. On zupełnie tak jak...
Czyli nie wyszła, nie popełniła, nie było żadnego nękania przez e, e, teściową, super, która tylko miała...
Mhm. On zupełnie inaczej ją zobaczył, tą teściową, i widzę, że tutaj pani Marta w tamtym wcieleniu wyszła za mąż za tego spokojnego chłopaka.
I było wszystko super?
Takiego u-, u-, uczciwego. Tak, miała spokojne życie, szczęśliwe.
Najważniejsze, że nie popełniła samobójstwa i nie była nękana. Ekstra, wyjdź stamtąd.
Nie.
Połączyło się te linie czasowe, tak?
Mhm.
Go, wyjdź.
Zgadza się.
Super, mamy to. Cieszę się bardzo. Dobra. No.